Następny punkt naszej rozmowy to jest komunikacja od nowa. No, mówiąc o komunikacji, to nie sposób powiedzieć o nowodworskiej komunikacji autobusowej, która, no, powiedzmy to wprost, zaliczyła falstart. E, jakie kroki są podejmowane w tym, w tym kierunku, żeby w końcu wyruszyła?
Cieszę się, że w końcu mam możliwość odniesienia się do tego. Falstart w jakim ujęciu?
Nie udało się podpisać umowy z wykonawcą.
Dokładnie tak. W kontekście nowodworskiej komunikacji autobusowej podjęliśmy próbę po zrealizowaniu konsultacji społecznych wprowadzenia nowej siatki połączeń i nowego rozkładu jazdy. Wyłoniliśmy wykonawcę. Wykonawca odstąpił od podpisania, od podpisania tej umowy, za co przeprosiłem mieszkańców. Przeprosiłem mieszkańców za, za te trudności. My zdążyliśmy już poinformować mieszkańców o tym, że wprowadzamy nowe połączenia autobusowe, nową siatkę połączeń i nowe rozkłady. I gdybym kolejny raz miał to zrobić, również bym wybrał taką drogę, ponieważ uznaliśmy, że naszym obowiązkiem jest to, aby możliwie jak najszybciej i jak najbardziej skutecznie poinformować mieszkańców o tym, że nowa siatka połączeń zostaje, zostaje wprowadzona. Wykorzystaliśmy ten czas na to, aby dotrzeć do różnych grup mieszkańców, które z jakichś powodów nie wzięły udziału w konsultacjach społecznych, a później były niezadowolone z tej siatki połączeń. I ogłosiliśmy nowy przetarg. Proponowane przez nas rozwiązania częściowo dedykowane są osobom, które już korzystają z komunikacji miejskiej i nie utrudniają im korzystania z tej komunikacji, a częściowo nowym osobom, które z tej komunikacji nie korzystają, bo chociażby nie odpowiada im to, że przemieszczają się z punktu od punktu A do B w długim czasie, stąd też skracamy niektóre linie i umożliwiamy szybsze poruszanie się po terenie naszego miasta. W tej chwili ogłosiliśmy przetarg. Na żadnym etapie, pomimo tego, jak pan to nazwał, falstartu, użytkowanie komunikacji miejskiej nie było zagrożone, ponieważ porozumieliśmy się z dotychczasową wykonawcą i, i zabezpieczyliśmy to, żeby ta komunikacja funkcjonowała w tym wariancie, w tym modelu, który funkcjonował do tej pory. No cóż, tak jak mówiłem w czasie kampanii wyborczej, za swoje błędy mogę tylko przepraszać i starać się możliwie najszybciej te problemy rozwiązywać, a błędy naprawiać, co też uczyniliśmy i mamy nadzieję, że teraz po rozstrzygnięciu przetargu ta komunikacja będzie cieszyła naszych mieszkańców.
Kontaktowaliśmy się też jakiś czas temu z niedoszłym wykonawcą. Powiedział wprost, że wina nie leży po stronie miasta. I to w takim razie co nie zagrało? Według pana.
W mojej ocenie to wykonawca, niedoszły wykonawca powinien się szerzej wypowiedzieć na ten temat. Tym bardziej, że do ostatniego momentu no wszystko wyglądało na to, że do podpisania tej umowy dojdzie. My do ostatniej chwili wprowadzaliśmy poprawki w rozkładach jazdy, robiliśmy ustalenia, odbyły się przejazdy techniczne. Nie wiem, postanowiliśmy, aby w tym nowym przetargu, przed tym nowym przetargiem przeprowadzić takie spotkania techniczne z wykonawcami, które były protokołowane. Posłuchaliśmy też tego, co w naszych pomysłach, które de facto są przełożeniem pomysłów naszych mieszkańców wyrażonych podczas konsultacji społecznych, żebyśmy dowiedzieli się, co tam nie grało, tak aby, aby móc wprowadzić rozwiązanie, które będzie możliwe. To, co usłyszeliśmy, to między innymi to, że nasz pomysł angażuje bardzo dużą ilość kierowców, z którymi dzisiaj jest problem na rynku. W tej formule, którą zaproponowaliśmy na podstawie konsultacji społecznych, potrzeba było bodajże czternastu bądź piętnastu kierowców. Nie wiem, co było powodem. Żałuję, bo komunikacja jest jednym z trzech takich głównych problemów werbalizowanych podczas spotkań z mieszkańcami. Mam nadzieję, że w, w tej nowej formule jakby rozstrzygniemy przetarg i, i będziemy mogli się cieszyć tą komunikacją.
Bo właściwie pan też odpowiedział na punkt pierwszy, czyli miejski audyt organizacji ruchu. Dokonano kompleksowej analizy sieci drogowej, stanu dróg, natężenia ruchu, jeśli mówimy dalej o nowodworskiej komunikacji autobusowej.
Znaczy, co do natężenia ruchu nie, e, jeszcze nie zostało to zrobione. E, Na pewno zweryfikowaliśmy w skali całego miasta kwestie związane z, ze stanem dróg, ponieważ miało to również wpływ, wpływ na remonty. Dokonaliśmy analizy takich newralgicznych miejsc, w których, mówiąc kolokwialnie, powstają korki. Przeprowadziliśmy kilka rozmów z właścicielami, zarządcami dróg w celu możliwości wprowadzenia rozwiązań nawet tymczasowych. Wszystkie te problemy są bardzo kosztowne, dlatego musimy je mądrze rozłożyć w czasie i starać się o to, aby miasto tylko w jakimś stopniu partycypowało w, w kosztach tych inwestycji. Podpisaliśmy już pierwsze porozumienie w tej sprawie i mam nadzieję, że, że przynajmniej w tych newralgicznych miejscach rozwiążemy te problemy. Natomiast w kontekście badania natężenia ruchu chciałbym jeszcze, aby kompleksowo powstała taka nowa organizacja ruchu w ścisłym centrum, bo ma to związek chociażby z możliwościami parkowania w tej części miasta.
Czy miasto dołączyło do programu Warszawa Plus?
Nie. I tu trochę wrócę do tego, co powiedziałem na samym początku. Nie mieliśmy na to środków. Chcąc zrealizować ten program, też musimy rozkładać go na lata, ponieważ no, nie mamy pieniędzy na to, aby przystąpić do wszystkich programów, do których przystąpić chcielibyśmy. W tej chwili koncentrujemy się na, w tym roku koncentrujemy się na komunikacji autobusowej. Chcemy sprawdzić, jak to będzie funkcjonowało. Ogłosiliśmy konkurs na stanowisko związane z, z obsługą z ramienia urzędu funkcjonowania tej komunikacji autobusowej. Ten rok przeznaczyliśmy na komunikację autobusową. W kolejnych latach będziemy wprowadzać kolejne elementy. Oczywiście nie zostawimy tej komunikacji autobusowej, bo mamy plany też jej rozwoju, rozwoju również z sąsiednimi, z sąsiednimi gminami i będziemy dążyć do tego, aby powstało, powstał związek powiatowo-gminny, który umożliwi rozwój komunikacji autobusowej nie tylko w, na terenie naszego miasta, ale również przy współpracy z sąsiednimi gminami na terenie powiatu nowodworskiego i legionowskiego.
Komunikacja miejska swoją drogą, ale też jednym z punktów pana, pana komitetu mowa jest o rozwoju programu rowerów miejskich.
Tak. Pro, program rowerów miejskich w roku dwa tysiące dwudziestym piątym się zakończył. Trwał około czterech, pięciu, pięciu lat. We, jeszcze we wcześniejszej formule, kilka lat wcześniej, te rowery były wypożyczane na zasadzie dowożenia do osoby, która telefonicznie zgłaszała taką potrzebę. Chcielibyśmy wprowadzić w końcu rozwiązanie, które będzie przede wszystkim służyło osobom, które będą chciały wykorzystać, wykorzystać te rowery do poruszania się po naszym mieście, bo wierzymy w to, że to może być istotny element w kontekście rozładowywania korków. Ten system, który mieliśmy, zakończył swój żywot. Już nawet firma, która która tym się zajmuje, jakby nie obsługuje tego systemu. I w tej chwili trwają rozmowy z operatorami systemów, tak aby wybrać rozwiązanie, które będzie przez nas rozwijane przez najbliższe trzy lata. Pierwszą turę rozmów mieliśmy już w zeszłym tygodniu, natomiast chcemy to zaplanować w budżecie na przyszły rok i szukamy również rozwiązania, do którego moglibyśmy zachęcić lokalnych przedsiębiorców i, firm, i firmy produkcyjne do tego, aby mogły partycypować w kosztach takiego programu roweru miejskiego.
A jakby to wyglądało? Czy na terenie miasta powstaną punkty zbiorcze, których mieszkańcy będą mogli na przykład za pomocą jakiejś aplikacji wypożyczać takie rowery?
Chcielibyśmy, aby powstały stacje w najbardziej newralgicznych miejscach, tak aby umożliwiały one przesiadkę z autobusu i dojazd do, do terenu swojego osiedla. To dziś musi to obsługiwać system i aplikacja, natomiast nie wybraliśmy jeszcze modelu finansowego dla tego typu przedsięwzięcia. Natomiast na pewno chciałbym zrezygnować z tego, aby to jakaś miejska jednostka, tak jak to było M Z O do tej pory, obsługiwała system roweru miejskiego. Nie chodzi mi o to, że robiła to źle, natomiast w obszarze działania Miejskiego Zakładu Oczyszczania mamy tak wiele do zrobienia, że ja bym nie chciał sezonowo nawet odciągać ich od tych zadań i zmuszać do tego, aby obsługiwali system wypożyczania rowerów miejskich. Chciałbym, żeby zajęli się tym od początku do końca profesjonaliści, którzy zajmują się tylko tym, bo będzie to z pożytkiem i, i dla nas, jako dla zamawiającego, ale też dla mieszkańców jako użytkowników.
Kończąc wątek komunikacji i transportu, e, czytamy o sezonowej komunikacji wodnej, promach lub statkach wycieczkowych, które miałyby połączyć centrum Nowego Dworu Mazowieckiego z osiedlami po drugiej stronie rzeki. Miała być to atrakcja dla turystów, e, z której mieszkańcy mogliby korzystać za darmo.
Tak, teraz realizujemy szereg projektów nad rzeką Narwią. Inwestujemy, rozwijamy tam monitoring, rozbudowujemy place zabaw. W ramach tych projektów również siedziba Nowodworskiego WOPR-u stanie się takim centrum sportów wodnych, Historycznie była to siedziba klubu sportowego Świt, który wychował wielu olimpijczyków. Jest to takie miejsce, które jest to w zasadzie jedyne miejsce po drugiej stronie wału przeciwpowodziowego, gdzie można takie, taką inwestycję zrealizować. I w ramach również tego programu dostarczymy mieszkańcom możliwość sezonowego korzystania z takiej komunikacji. Nie wiem, czy będzie to już w przyszłym roku, czy dopiero w kolejnym. Natomiast no, wszystkie rzeczy, które wprowadzamy, staramy się, aby były to rozwiązania umożliwiające rozwój danego działania w, w latach kolejnych, tak aby no, nie skończyło się tak jak na tych w przypadku rowerach, o których przed chwilą mówiliśmy, że, że, że jakby system się skończył i, i w zasadzie potrzebujemy zupełnie nowego rozwiązania.